Siema, z tej strony Weziv, jeszcze tak przed filmem zapraszam was na mojego Instagrama, Weziv, ponieważ jest tam nowe zdjęcie, no i generalnie jeśli zostawicie tam serduszko oraz followka, no to oczywiście na każdą wiadomość wam odpiszę w ciągu tygodnia, także wydaje mi się, że mega, mega spoko opcja, bo w sumie mało kto tak robi. Oprócz tego zapraszam was do zostawienia łapki w górę pod tym materiałem oraz do zasubskrybowania tego kanału wraz z dzwoneczkiem. Oprócz tego zapraszam was do używania mojego kodu, czyli oczywiście kodu Weziv w sklepie w Fortnite, byłoby mi na serio, serio mega, mega miło, jeśli byście użyli tego kodu. Ponadto zapraszam was do zasubskrybowania tego kanału wraz z dzwoneczkiem, ponieważ aż 70% osób, która ogląda ten kanał, go nie subskrybuje, także kliknij w ten czerwony guzik tam na dole. Ponadto zapraszam was oczywiście do napisania w komentarzu drzwi, a ja wam przypinam serduszko, także każdy komentarz o treści drzwi serduszkuję. No i co, generalnie w dzisiejszym odcinku troszeczkę o zapowiedzi Spidermana, o generalnie zmianach na mapie oraz o trailerze kolejnego sezonu, także szykuje się naprawdę, naprawdę niesamowicie ciekawy odcinek, więc zapraszam już oczywiście do oglądania. A więc generalnie wczoraj wieczorem zaszły kolejne zmiany na mapie. No i już wam tłumaczę, o co w tym wszystkim chodzi. Generalnie, no to do Fortnite'a został wprowadzony drugi etap zabierania miejscówki, no i właśnie zaszły troszeczkę zmian na mapie zaszło, no w sumie tak dokładniej. No i wszystko prowadzi oczywiście tylko do jednego, czyli do eventu. Do live eventu, który w sumie niedługo będzie, bo z tego co pamiętam to jest on 12 o godzinie 22, ale nie jestem pewien, ale wydaje mi się, że 12 o godzinie 22 będzie. No i generalnie wszystko właśnie prowadzi do tego eventu, ponieważ Kukurydziany Kompleks to jest kolejna miejscówka, która została zabrana przez właśnie UFO. No i wszystko idzie ogólnie zgodnie z planem, chyba. Obcy nie wiedzą, że jest to generalnie plan nasz w sumie, a nie ich, ponieważ jest to część nasza planu, na którą dali się oni nabrać, ponieważ lokacja, choć zaczyna znikać, to naprawdę ma mega konkretną rolę do odegrania. Ponieważ wczoraj generalnie zabrano właśnie lokację, w sensie zabieranie jej weszło w drugą fazę. No i jeżeli kompletnie odstawiliście Fortnite'a do czasu eventu, no to już wam mówię, o co chodzi. Zabieranie takiej miejscówki jest generalnie podzielone na kilka etapów. No i ten ostatni prawdopodobnie zacznie się totalnie przed eventem, albo no nawet, no nie wiem, może się zacząć pół godziny przed eventem i żeby z eventem to idealnie weszło. Generalnie no to wyrwano fragmenty wyspy, no i zmieniły one swoje położenie i zaczęły się kierować w stronę statku matki, więc no generalnie tak to wygląda. Samo w sobie nie jest to jakieś niesamowite, jednak wszyscy wiemy, że chodzi tutaj generalnie o ładunki umieszczone na wyrwach, ponieważ są takie tam, no i naprawdę wygląda to wszystko mega ciekawie i naprawdę fabuła tego wszystkiego jest naprawdę, naprawdę mega ciekawa. Nie wiadomo, kiedy będzie ostatni etap, no ale tak jak powiedziałem, zazwyczaj się to będzie działo gdzieś tak pewnie 11, 12, wydaje mi się, że dosłownie przed eventem będzie ostatni etap. No ale nie jest to nigdzie potwierdzone, no i Epic nigdzie na ten temat się nie wypowiadało, jest to tylko moja teoria, no ale wydaje mi się, że jest to nawet bardziej niż pewne, że sam ostatni etap będzie tuż przed rozpoczęciem eventu. Ma to najwięcej sensu, więc no wydaje mi się, że tak to będzie. No i generalnie nie są to oczywiście jakieś niesamowite zmiany, wręcz są niezauważalne dla takiej normalnej osoby, która sobie gra w Fortnite'a. No ale rzeczywiście takie są, no i naprawdę kierują nas w dobrą stronę, jeśli chodzi o event, ponieważ zapowiadają nam naprawdę niesamowicie event, który niedługo się pojawi w grze. Także naprawdę nie mogę się doczekać, ponieważ event sam w sobie prawdopodobnie będzie epicki, no i tak jak powiedziałem, nie mogę się doczekać. A teraz przejdźmy do kolejnego newsa. Dobra, a więc generalnie Epic, można tak powiedzieć, że po cichu zapowiedziało pojawienie się Spidermana w grze, ponieważ pojawił się pewien cytat na oficjalnym koncie Epica. No i generalnie o możliwym skinie Spidermana w Fortnite słyszało się już naprawdę wiele, ale to wiele razy, w sensie, no był to chyba jeden z popularniejszych skinów, o którym się mówiło, który nigdy nie wyszedł do Fortnite. No i generalnie plotki na ten temat tak naprawdę zaczęły się robić poważniejsze w ciągu ostatnich paru tygodni, w sensie dosłownie 2-3 tygodni. No i generalnie pierwsza ogólnie cała ta wskazówka to była taka oto rozmowa Donalda Mustarda. No i chociaż dyrektor kreatywny nie powiedział tam nic takiego niesamowitego, tutaj informacja o w sumie możliwym skinie Spidermana w Fortnite w sezonie 8 naprawdę dosyć szybko no poszła w świat, no i szybko dosyć ludzie się o niej dowiedzieli. Epic tymczasem na oficjalnym koncie na TikToku wstawiło pewien napis, ponieważ był to dokładnie taki sam opis jak na screenie. No i w sieci od wczoraj mówi się praktycznie tylko o tym, czy generalnie to wszystko się pojawi w Fortnite, ponieważ jest to oczywiście cytat nawiązujący do Spidermana i jest to jeszcze z 2018 roku. Coraz więcej graczy właśnie mówi o tym, że sam Spider-Man ma się pojawić ogólnie w Fortnite, no i naprawdę jest to ciekawa teoria. No i tak naprawdę na przestrzeni miesięcy powstało już na tyle konceptów, że myślę, że Epic mogłoby sobie na luzie na podstawie ich stworzyć jakiegoś kozackiego skinka Spidermana. No i ja tak szczerze nie mogę się doczekać na skinka Spidermana, no bo generalnie na pewno bym go zakupił. Jest to jedna z moich ulubionych postaci. No i naprawdę jest to dosyć coś ciekawego, także myślę, że akurat Spider-Man mógłby zostać szybko zakupiony w Fortnite przez wiele osób, dlatego no nie mogę się doczekać po prostu, już mieliśmy kolaborację z Marvelem, także naprawdę jest to, wydaje mi się, że dosyć prawdopodobne, szczególnie, że ten nowy film o Spider-Manie niedługo wychodzi, no to jest to naprawdę mega prawdopodobne. No ale dobra, generalnie, no to teraz przejdźmy oczywiście do kolejnego newsa, a mianowicie do traileru na temat sezonu 8, także co, przejdźmy już oczywiście do tego newsa. Dobra, a więc generalnie teraz przejdźmy do trailerów na temat sezonu 8, ponieważ coraz więcej takich jest w sieci, no i całkowicie one zasypają internet ostatnimi czasami, ponieważ coraz więcej jest właśnie takich trailerów, no bo niektóre oficjalne trailery właśnie wyszły ogólnie od Epica, pojawiły się teasery, zwiastuny oraz chyba z tego co pamiętam już się pojawił jakiś trailer taki mniejszy, generalnie kolejnego sezonu, albo gdzieś to było oczywiście w leakach, w sensie nie kolejnego sezonu, tylko wydarzenia do kolejnego sezonu.
No ale generalnie jeśli chodzi o trailer sezonu 8, no to jeszcze nigdzie się on oficjalnie nie pojawił, jeszcze nie jest potwierdzony przez leakerów. Co prawda jest parę takich leaków, że rzeczywiście takie coś ma miejsce, jednak generalnie no to wydaje mi się, że nie są one na tyle po prostu warte uwagi, żeby uważać je za prawdziwe. No i tutaj dlatego je tak wstawiam do tego newsa, nawet ich nie pokazując, ponieważ no wydaje mi się, że nie są one prawdziwe, no i trailerów wydaje mi się, że jak nie było, tak na razie nie ma. Co prawda każdy by się ucieszył, jakby taki trailer wyciekł. Mieliśmy już kiedyś taką sytuację, że generalnie trailer kolejnego sezonu wyciekł. No i nie mogę się doczekać kolejnego sezonu. Wydaje mi się, że prędzej czy później trailer może wyciec, a nawet jeśli Epic by tego nie zrobiło, w sensie nie dałoby, aby ten trailer wycieknął, no to wydaje mi się, że to mógłby być dobry ogólnie pomysł na promocję kolejnego sezonu, taki wyciek traileru. No ale ja tam się na tym nie znam, no ale wydaje mi się, że to mogłoby być nawet dobre dla Epica. Także co, dajcie znać, co o tym wszystkim sądzicie, no i ja się nie mogę doczekać, także niestety oficjalnego traileru jeszcze nie mamy, jakieś tam mniejsze leaki są, no ale nie są one potwierdzone. Także co, to było już na tyle w tym filmie, zapraszam was do zostawienia łapki w górę, suba dzwonem, zapraszam was na mojego Instagrama, Weziv, na mój drugi kanał, na mojego Discorda, zapraszam was do używania mojego kodu, czyli oczywiście kodu Weziv w sklepie w Fortnite, każdy komentarz o treści drzwi, serduszko, ja także piszcie w komentarzu drzwi, a ja wam przypominam serduszko, aż 70% osób, która ogląda ten kanał, go nie subskrybuje, więc kliknij w ten czerwony guzik tam na dole, no a ja się już oczywiście będę z wami żegnał, także trzymajcie się, no i cześć!